Jako osoba, która sama kiedyś bardzo ciężko chorowała, dla osób, które nie wiedzą, była to przede wszystkim astma, alergie, A Z S i wszystkie dolegliwości, które się jakby z tym wszystkim wiążą, wiążą, włącznie z osłabieniem odporności i ciągłymi chorobami. Tak naprawdę ja byłam ciągle chora, ciągle na antybiotykach. Do tego wszystkiego oczywiście z czasem doszły stany depresyjne, zapalenie szpiku i kości, które jest wynikiem błędu w sztuce medycznej. E, tych dolegliwości jakichś takich pośrednich było w moim życiu naprawdę dosyć sporo. I teraz jako osoba, która również korzystała z darmowych porad innych ludzi, którzy nie mieli żadnego wykształcenia w kierunku jakiegokolwiek leczenia metodami naturalnymi, jako osoba, która szukała pomocy również u osób profesjonalnych, które zajmują się, w cudzysłowie, przywracaniem zdrowia. E, jako osoba, która również wcześniej ufała trendom medycznym i ufała w to, że medycy są po to, aby nam zdrowie przywracać. Ja sama, moi drodzy, przywróciłam sobie zdrowie w stu procentach holistycznie. I musicie tutaj wiedzieć, że słowo holistycznie jest bardzo mocno nadużywane i większość osób kompletnie nie ma pojęcia, co to słowo oznacza i w jaki sposób terapia holistyczna powinna wpływać na ludzki organizm. Ja jako osoba tak ciężko uważam poszkodowana i schorowana przez to, co zrobił ze mną system medyczny, szukałam takich rozwiązań, aby rzeczywiście przywrócić najpierw sobie zdrowie. I udało mi się to po przeczytaniu kilkudziesięciu opracowań w zakresie terapii przywracających zdrowie związanych z terapiami naturalnych, po przeczytaniu setek publikacji związanych z naturalnym przywracaniem zdrowia, po odkryciu tego, czego potrzebuje mój organizm i dostosowaniu całej fitoterapii pod to, czego potrzebuję ja. Udało mi się to, moi drodzy, wtedy, kiedy rzeczywiście postawiłam na samą siebie i na swój powrót do zdrowia. Udało mi się to dlatego, że bardzo mocno chciałam wyzdrowieć i jedyne, o czym myślałam, to to, że ja do tego zdrowia wrócę sama.